Siema, siema widzowie, witajcie w bombowych wiadomościach. Tu, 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 tu. Dzisiaj poruszymy tematy sportowe, jak i kanałowe. Również poruszymy tematy rzeczywiste, z życia wzięte oraz wiele innych. Zacznijmy sobie od Minecrafta, czyli tej pięknej gry, w której są bombowe wiadomości. Otóż w tej grze, jeśli wie, znacie fabułę Bombowic, czyli obecnie głównej serii na, na moim kanale, to nie, ja tam nie zdradziłem Laknata i w ogóle nie ten, nie, jak się nazywa, nie zapomniałem o nim, tylko po prostu widzowie, żeby odzyskać Laknata z takiego miejsca, no trzeba się przygotować, widzowie, ja nie pójdę bez niczego na kurka, nie wiadomo, królestwo pillagerów, no trzeba się przygotować, to trwa, trochę będzie trwało, więc no, widzę, chyba mnie rozum-, rozumiecie mnie chyba. Dalej sobie poruszymy tematy yy, odcinków. Ogólnie widzowie, jeśli chodzi o odcinki, no to chyba wszystko kumacie, no. Yy, nie ma, nie ma chyba tak jak os-, na ostatnich wiadomościach, żebym tłumaczył wam, o co chodzi w niektórych filmach. Ale za to poruszę tematy mm, rzeczywistości właśnie, bo będę, widzę, nagrywał teraz w rzeczywistości chyba. Jeśli słońce oczywiście wyjdzie, bo obecnie to jest śnieg u mnie. I tak średnio ogólnie widzowie. Jest z, z mm, kurka z, ze słońcem. O! Ale jak y, już się poprawi, to na pewno będę nagrywał, widzowie. I widzę, poruszmy może temat też. Mm, poruszmy może temat też Diaksowego oraz Wojtasa. Z nimi ogólnie tak średnio na razie mogę nagrywać, bo oni są po prostu zbyt młodzi, żeby na YouTube'a nagrywać i w ogóle. No ale, pos-, ale jak będą trochę starsi, to na pewno będę z nimi nagrywał. No i kanał Diamentowego, tak, no. No z nim to już w ogóle jest. Jest taki kanał jak Bananek X D, widzowie. Ten kanał polecam subskrybować również. Yy, tam ogólnie mój sąsiad nagrywa właśnie ze swoim bratem. Nie wiem, jak to jest teraz, ale nagrywał.
Mm, polecam wam wpaść na ten, na ten, na ten kanał. I ogólnie, widzowie, yy, no z Wojtasem to różnie jest, bo Wojtas chyba ma, nie wiem, czy ma kanał, możecie sprawdzić, czy ma kanał. Zapytam się Wojtasowi, czy jeszcze w ogóle istnieje jego kanał. Ale na pewno wiem, że yy, Bananek X D cały czas chyba istnieje. Tylko tam ogólnie są, widzę, tak yy, trudno to jest powiedzieć o tym Bananku X D, bo no to jest taki jakby kanał na pół podzielony. Jeśli chodzi o sportowe newsy i o naszą kochaną drużynę z Turynu, to Juventus w, na, ten, w, w meczu z P S V rozwalił ich dwa jeden. Choć nie był to jeden z najlepszych meczów Juventusu. Widać trochę było niepewność Juventusu, czy ma zaatakować, czy nie. Ale za to zaatakowali pięknie. Yy, widać, że się poprawili to widzowie, że nie wstydzili się strzelać. W sensie nie, nie, nie wstyd-, no. Wiecie, o co chodzi, że widzowie nie ten. Nie, nie wstydzili, tylko no po prostu chę-, chętnie strzelali. Czasami w niespodziewanych momentach, jak niczym admin naszego TikToka McKennie. Kurka. I na pewno był to jeden z lepszych meczów w, wykonia-, w wykonaniu Vegi. Szczerze było mega fajnie widzieć go, yy, <clears throat> jak starał się dla Juventusu. Widać, że to jest jego pasja i że kocha ten klub. Chociaż to nowy nabytek Juventusu, to jest bardzo oddany temu klubowi, szczerze widzowie. I to się szanuje. Poza tym, że piękną bramkę zasadził nasz admin. Szczerze nie spodziewałem się takiego ruchu z jego wykonania. Właśnie to było mega dobre w wykonaniu Juve, że niespodziewane ataki. No na pewno nie był to jeden z lepszych meczów, jeśli chodzi o Nicolasa, Nico, Nico Gonzaleza. Choć starał się widzowie i doceńmy to. To nie zawsze wszystko każdemu wychodzi, no. Tak jak było w tym meczu z P S V. Ale życzę dalszego powodzenia Juve. No i Forza Juve, widzowie. A jeśli chodzi o rzeczywistość, jeśli wyjdzie słońce, będę nagrywał filmy ala typu Polish Ballers o, albo mm, kto jeszcze takie typu filmy nagrywa, jak ja będę chciał. Mm, kurka.
Yy, o, Karol Tomański. Takie typu będę nagrywał filmy, tylko oczywiście o Juventusie, bo jest to moja ulubiona drużyna. A jeśli chodzi o Borussię Dortmund, czyli moją drugą ulubioną drużynę, to oni poradzili się sobie no, trochę lepiej od Juventusu, bo wygrali trzy zero z... Yy, z kim oni grali, widzę? Ze Sportingiem dokładnie. No, Sporting niestety bardzo ostatnio słabo gra. No niestety. Miał dostać się do finału, no a obecnie to nie ma bata. Za to świetny to był świetny występ w wykonaniu Borussii. Yy, nowy strzelec, widzowie, na pewno go znacie, wiecie o tym, o kim mówię. Jest to najlepszy strzelec Borussii oraz Champions League. Yy, no i ogólnie to był świetne mecze, jeśli chodzi o te drużyny. Jeszcze z Champions League. Miałem nie mówić o tym klubie, ale powiem. Real Madryt niestety albo stety rozwalił City. W doliczonym czasie Diaz oraz Bellingham strzelili. Dla Haalanda był to świetny występ. No niestety roz, no trochę nie pykło, choć się starali chłopaki. I szczerze współczuję im. Choć nie wiem, jak oni się w ogóle dostali, ale dobra. A, i zapomniałem powiedzieć. Man of the Match Juventusu z P S V został Gatti. No, nie powiem, że się zgadzam z tym, ale no, ale został Gatti nim. A kolejny mecz Juventus zagra z Interem szesnastego. A jeszcze kolejny zagramy w Champions League dwumecz z P S V. Więc będzie się działo, widzowie. A, widzowie, przywrócę kilka starych serii. Tak, widzowie, będzie powrót niektórych mega starych serii, a niektórych trochę nowszych serii, które po prostu dawno nie nagrywałem. Będę sięgał pamięcią do ku starym moim filmom, o których na przykład zapomniałem nagrywać. Ale dobra, teraz widzę sobie, poodpowiadamy na komentarze. Tu, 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 tu. Te komentarze poodpowiadamy sobie. Mm, tutaj.
Yy, w, yy, napiszemy, przepraszam, że tak nieczysto, ale nie wiem, czy mogę, albo dobra, Sklep, w sklepie polskim po prostu napiszę, jak się nazywa ten sklep. Oczywiście serduszko zostawiamy. Bardzo fajnie, że kontynuujesz swoją działalność na YouTube. Taki fun fact. Jesteś, jestem twoim pierwszym subskrybentem i mogłeś mnie yy, nie wcześniej kojarzyć jako Minecraft Siren Head. Co? Ej, faktycznie kojarzę chłopa. Tak, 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 to jest prawda, widzowie. To był mój pierwszy yy, subskrybent. Pamiętaj, nie poddawaj się. Masz duży potencjał do filmów i jestem pewny, że pewnego dnia będziesz dużym youtuberem. Dziękuję bardzo, Elite Boom. Dziękuję Wuximan i Kobza, że, że publikują, y, w sensie, że mają subskrypcje publiczne. Dziękuję bardzo za to. Oczywiście y, w opisie mojego kanału, czy tam wspierających macie właśnie wspierających. Stworzyłem też playlistę, widzowie, y, wszystkich filmów z Bombowic. No, niezła jest, szczerze, nieźle wyszło. No i to by było ogólnie na tyle w tym odcinku. Siema. Minął właśnie odcinek bombowych wiadomości.